Cześć, siemano, z tej strony Marcel, witajcie w kolejnym odcinku z odbijania. Jak na razie to ten cały Sieman ma trzy boty w teamie. Przed chwilą z nim grałem, no ale to było Vertigo, jeszcze to było YouTube wie, że czujesz, że co? O co ci, Szymon, chodzi? O Matko Święta. Nie jestem w stanie go zrozumieć. Czy chodziło mu może YouTube wie, że cheatujesz? Cholera wie, o co mu chodziło. A w sumie przecież gramy na trzy boty jak na razie. Serio. Taka to gra ma być. Nie mogę w bota trafić. <laughs> Ale takie nagrywki też się przydają. Z botami. A weźmiemy sobie maka. Zobaczymy. Lepszy taki mak niż scout. O nie. Ale pięknie. A jestem sam na dwóch. What? No.
No problem.
Thank you. Nie, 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 nie rób tego.
Movie, movie.
Oh yeah. Can you speak Polish?
Yes, yes, of course.
Come on. Nie wierzę w to. Czemu tego Szymona nie mogę? A wcześniej jakoś było easy. Wcześniej z nim grałem połowę meczu. Uuu. Teraz wymiotuję. siedem killi już ma. Muszę go dogonić. Ale wezmę sobie na tą rundę S G. Hmm. Na razie smutna cisza.
To tylko bot. Gdzie tamten był, to nie wiem. Dobra, prawie dokładnie. Jankiel jakiś. A? Dobra. Jego pierwsza runda i pierwszy zgon. O to chodziło mi. O. Ale ten Skorpion może też nie będzie jakiś dobry. Zobaczymy. Dobra, mamy jednego bota w przeciwnej. Stos ładnie ukryty. Bomba tyka coraz bardziej. Oh fuck. Znowu Szymon. Skorpion dead no. Ładnie to idzie. No, mamy już czwórkę tam. Weźmiemy sobie M K. A ten jak szybko doszedł, tak i szybko wyszedł. Dobra, w końcu Szymon deadnął. Ajajajajaj. Sam na dwóch jestem. Aha, jeszcze paka była z innej strony. Szkoda. Byłaby fajna runda. Nie wiem jak wam, ale mi to odbijanie się mega podoba. Te nagrywki z odbijania. O nie. Czemu tak to się dzieje? Ale jeszcze Stas może to uratować.
Jednak nie uratuje. Trzeci punkt dla... Dla, dla, dla C T-ków. <clears throat> Dobra, to wezmę sobie smoka na tą rundę. Chociaż też nie wiem po co tak naprawdę, ale... Aha. Ten smok jeszcze mu zaszkodził chyba.
Oh, baisse ta mère! Tu, tu me marcelles mes couilles, là.
Minus pięćdziesiąt cztery. Aha. To jest też dead, fajnie. Spalimy C T. Dobra, Szymon już dead. Ale chyba przejął bota. dwa na dwa. Dobra. Tak to się musiało skończyć teraz. Nie było innego wyjścia, dziesiąty kill. Takie co najmniej dziesięć na odbijanie trzeba zrobić. Ten ma osiemnaście, mi odjechał już sporo, chyba go nie dogonię, byśmy musieli przegrać jeszcze jakąś rundę, ale nie chcę. <laughs> Wolę wygrać to. Obyśmy to wygrali. Właściwie. Mówisz, masz. dziesięć killi, nie jest źle, jest ładnie. Dobra. Dobra, to słuchajcie, standardowe łapki w górę, komentarze, subskrypcje, kto chce, widzimy się w następnym odcinku. Siemaneczko.